No i dalej kontynuując temat nieruchomości, temat mieszkań, chciałem Wam pokazać, jak będzie funkcjonowało na przykład takie wyliczenie dla inwestycji, którą miałem robić w zeszłym roku, w listopadzie zaczęliśmy to. No i tam już przygotowaliśmy się właśnie tutaj do zakupów, do różnego rodzaju dokumentacji budowlanej, do pozwolenia na budowę. I oprócz właśnie tych ryzyk właśnie związanych jeszcze z niepewnością tego czynszu, że płacić nie będą, dlatego że czynsze też dosyć poszły do góry i dzisiaj ludzie praktycznie no, coraz częściej są na granicy wypłacalności. Dodatkowe ryzyko to są te przepisy, o których właśnie mówiłem, że potem z tym też nie można nic zrobić, ponosi się koszty. No, a tutaj państwo jakby w ten sposób no, nie chroni chroni bardziej wynajmującego niż tego, który jest właścicielem budynku czy właścicielem nieruchomości. No to biorąc pod uwagę, no jeszcze pokażę właśnie, jak mogło tamto wyglądać, tylko troszeczkę zaokrąglę pewne liczby, bo ja założyłem, że cała inwestycja będzie miała 880 m2, no zakrąglimy to do 1000, żeby łatwiej się liczyło. No a jeśli chodzi o wartość, no to było to powiedzmy, powinienem się zmieścić w 2,5 miliona, w 2,5 miliona euro i nieruchomość miała być zakupiona, używana, no i w takim złym stanie technicznym, no i miałem po prostu moja firma zrobiłaby remont. No na tym remoncie załóżmy, żebym na tym remoncie zarobił powiedzmy 1 milion złotych, mówię teraz o złotych. I to bym tutaj jakby swój cel osiągnął, bo tak sobie zawsze zakładałem, żeby ten milion złotych rocznie zarabiać. No i tu oczywiście ten remont by trwał więcej niż rok, no ale załóżmy, że tutaj ten cel już by miał pierwszy cel osiągnięty. Drugi cel to po prostu dalej co zrobić z tymi mieszkaniami. No mamy 1000 metrów kwadratowych do wynajęcia. Ja, żeby tutaj uprawdopodobnić dla banku, zostawiłem też inne nieruchomości pod tą kwotę 2,5 miliona, no i po prostu znalazłem też najemcę. Najemcę znalazłem, był to najemca publiczny, państwowy, także tutaj nie odchodziłoby po prostu to ryzyko, że po prostu przy tej ilości ludzi no, zawsze ktoś nie będzie płacił. My zakładamy, że na 10 mieszkań no zawsze jedno nie płaci. Tak sobie w przypadku takich biznesplanów, no to byśmy mieli powiedzmy 15 mieszkań, no ale odchodzi to ryzyko, że ktoś nie płaci. Natomiast no, ta instytucja państwowa nam płaciła mniej. Płaciła nam za metr kwadratowy między 6,50 a 7 euro, to jeszcze mieliśmy negocjować. No ale i teraz pokażę, jak taka symulacja może wyglądać.
wtedy z finansowaniem i czy da się na tym zarobić. Mamy 10 lat, znaczy zarobić w tym sensie, że już to powiedzmy milion złotych już jest zarobione teoretycznie, bo sam jakby jestem, moja spółka jedna jest wykonawcą. No i tutaj lecimy sobie z kapitałem na jak najdłuższy okres, no bo jest to inwestycja, 10 lat zabezpieczamy sobie procent na 1 i to jest do zrobienia. No i w takim układzie tak się nam sytuacja prezentuje. Mamy miesięczną ratę 8333 euro. No przy zaokrągleniu 1000 metrach, no to już się nam nie spina. Już się nam cały biznes nie spina tej inwestycji, dlatego że no tutaj spływy z czynszu byłyby na poziomie 750, 7,50 euro za metr kwadratowy, a więc 7,5 tysiąca. No i tu by trzeba było dalej właśnie kombinować z całym kapitałem, żeby go spłacać po prostu mniej. I ja tak ratę miałem wyliczoną właśnie na kwotę niecałe 7000 euro. No i to by wyglądało może właśnie w ten sposób w tym momencie. Chwileczkę, no, że już po prostu od pierwszego wynajmu już byśmy mieli zysk. Nic to, że nieruchomość spłaciłaby się po 40 latach, jeszcze zostałoby 42 tysiące euro do dopłacenia. Nie ma to takiego znaczenia w tym momencie. Nas interesuje powiedzmy ten okres, co się będzie działo po 10 latach. No a po 10 latach jeszcze samego długu byłoby prawie 2 miliony euro. No i jakieś potencjalne tutaj zyski, ale no po prostu no byłoby to powiedzmy 7,5 tysiąca euro miesięcznie. No przy 6250 no to nie jest taki zysk za ryzyko, za zarządzanie całą nieruchomością, za ewentualnie jakiś fundusz, który miałby ją zabezpieczyć, remontowy, no i zabezpieczałby jej wartość. No ale okej, mamy to na 10 lat zabezpieczone. No i wtedy co się dzieje po 10 latach? Jak no, widzieliśmy wszystkie te różnego rodzaju kalkulacje, no te właśnie cykle koniunkturalne są takie, że wpadamy wtedy w inny cykl koniunkturalny i być może no, już trzeba będzie zwiększyć stopy procentowe, no bo nie da się już tego dalej tak utrzymać, a te nieruchomości też no, nie mogą jakby rosnąć w nieskończoność. No i to dochodzi właśnie do tych ryzyk. No i że tutaj znowu może być No bo wtedy trzeba będzie wziąć kolejny kredyt po 10 latach. Tak to się skończy, że po 10 latach mamy sytuację, że jeszcze są 2 miliony, no i trzeba po prostu wziąć kolejny kredyt, no i wtedy trzeba będzie ten kredyt wziąć już, tak jak tutaj Wam pokazałem. Mogą te stopy wrócić właśnie do tego momentu, jak tutaj się też widać, w 10 lat się zmieniły z 5 na 1, no tak się po prostu zmienią z powrotem. Być może to są wszystko założenia na 5. No i co się takiego stanie, zobaczmy, jak zmienimy stopę procentową na 5. No i wtedy już bank się nie zgodzi na tak długi okres kredytowania, dlatego że no to już będzie starsza nieruchomość, wtedy będzie już ono, no i jakby takie zużycie będzie większe, ale cały czas pozytywnie myślimy, no i że no, dbaliśmy o nią, no i mamy tutaj te 2% do tego momentu. No i teraz zmieniamy po prostu tą kalkulację i musimy jeszcze zmienić jedno w tym momencie, że wtedy już będzie tylko 2 miliony do spłaty, dlatego że tam niecałe 2 miliony wychodziło po 10 latach. No i zobaczmy właśnie, że tu już rata wychodzi 12 prawie tysięcy euro miesięcznie, czyli czynsz musiałby być co najmniej te 13 euro, czyli czynsz w ciągu 10 lat teoretycznie no powinien prawie się podwoić. Jest to realne, no ale nie jest to realne w przypadku takich stóp procentowych, dlatego że gdyby one wróciły do 5, to ten czynsze praktycznie by stanęły. I to jest właśnie to ryzyko. Zobaczcie, że wtedy jakby czynsze dalej, a to będzie cały czas stara nieruchomość, na rynku pojawi się wtedy mnóstwo nowych nieruchomości. One są ciągle budowane, cały czas po prostu przez ten niski kredyt są budowane nowe nieruchomości w Schongau. I te nieruchomości już będą nieatrakcyjne. I to jest właśnie powód, dla którego ja już próbuję się z niemieckiego rynku wycofać, bo ja wszystkie nowe nieruchomości, które miałem, sprzedałem już dawno, po prostu zaraz po ich wybudowaniu, żeby sprzedać jakby świeże, bez niezamieszkałe. A teraz mi zostały nieruchomości, same nieruchomości z rynku wtórnego, nieruchomości już używane i próbuję się tego pozbyć w najlepszym do tego momencie, czyli właśnie w tej chwili, licząc na wysokie zwroty, wysokie ceny. No ale problem jest taki, że też nie można tego sprzedać od razu, dlatego że trzeba w Niemczech, żeby to miało sens, trzeba to trzymać 10 lat, żeby nie płacić po prostu podatku, wysokiego podatku od zysku. No i planuję do roku 2025 po prostu wycofać się kompletnie z tego rynku i w 2025 sprzedać ostatnią nieruchomość. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pieniądze chcę zainwestować w Polsce, co też aktualnie robię. Stopy zwrotu są tutaj bardzo ciekawe, a więc taki jest po prostu plan. Ryzyko jest zbyt duże, Niemcy są obarczone też w tym momencie też zbyt dużym ryzykiem. Nie wiadomo też, jak to gospodarczo będzie wyglądało. A ja pamiętam czasy 2009-2010 właśnie, kiedy nieruchomości no, były praktycznie, ja je kupowałem po cenie niższej niż w Polsce wtedy. No, a teraz mamy takie skoki, czyli po prostu kraj, gdzie obywatele naprawdę mają niewiele majątku, to ten majątek, który jest skumulowany w rękach niedużej ilości ludzi, którzy dysponują nieograniczonym praktycznie kapitałem, no bo przy 1% kredytu, no to mamy nieograniczony kapitał. Jest to bardzo ryzykowne, bo po prostu to jest takie właśnie aktywo, gdzie tutaj mamy duże przyrosty wartości, no i potem duże straty. Tyle na razie w temacie inwestowania nieruchomości w Niemczech. Pozdrawiam, do usłyszenia.